Chodźmy, chodźmy tutaj. E, proszę!
A, dobry wieczór.
O, jak ja się cieszę, że ja was w końcu poznaję.
No, cześć, cześć, cześć.
No.
Dobry.
E.
Cześć, tu przynieśliśmy takie małe co nieco.
Tak.
A, czuję e, deska serów pleśniowych. Aż wierci w nosie. No, kiedyś jak takie otworzyłem w samolocie, to ludzie zaczęli otwierać okna.
Nie, to szarlotka.
To, to, co, co tak?
No to ja może założę buty.
A, nie, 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 no, no gdzie? Nie trzeba, nie trzeba.
No, si, si, siadajcie może, prawda?
Dobra. O, o, dzięki wielkie.
To pierwszy idzie!
A przepraszam, mademoiselle, mademoiselle. <laughs>
No, e, to ja właśnie jestem, bo nie wiem, czy...
Czyli no właśnie, to jest ten twój e, słynny kolega z pracy, najlepszy.
Tak, beze mnie nie ma jego, a bez niego nie ma mnie.
No.
A bez was dwóch nie ma takich zajebistych kolejek w urzędzie.
E, no to co, e, czego się napijecie?
Łycha.
E, kieliszek, szklanka?
Wiadro.
No, a ja bym się napił.
Wody. Michał by się napił wody. Ostatnio dużo wody pije i poprosimy dla Michała wody. On przez moje usta mówi, poproszę wodę.
Jaka ta woda?
Z kranu.
Z kibla mi daj.
Co się tam powiedział pod nosem?
E, poproszę wodę z kibla, ponieważ jest to moja ulubiona woda. Taka ki- kiblowianka. O.
Kieliszek, szklanka?
Ze spłuczki. Tylko tą miętówkę wrzuć.
Słuchajcie, a wiecie, wiecie, że nasz znajomy taki Bartek, uwaga, przyjdzie z matką!
No.
No, e, nie.
O.
Świetny pomysł. Z matką, z matką na Sylwestra się będziemy bawić ze starą babą. Po prostu ja nie wiem, czy my jesteśmy na to przygotowani w ogóle.
No.
To takie stare baby jedzą, no. No.
Jak tak patrzę, jak tak patrzę na ich emerytury, to chyba nic.
No ale spóźniają się.
No wiesz, no, ostatni dzisiaj. Może włożyła beret, poleciała wpłacić na radio.
No.
Ślisko jest.
Tak, może jej się chodzik w zaspie zablokował, no. Albo nie wiem, w wózku nie ma zimowego bieżnika. No to co, to ja e, e, może poleję, co?
No to może polej.
No, to tutaj właśnie e, ewentualnie whisky. E, no. O, chy, chyba idą, no. E, e, proszę.
Słuchajcie, sorry za spóźnienie, ale otwarte było to, żeśmy weszli. E, moja mama, Monika, Dobra, idziemy. E, proszę, mamo. E, macie jakiegoś drineczka?
E, tam ewentualnie.
Dzięki.
Yy, Karolina, tak?
<laughs> Tak, no.
No to mam taki tutaj mały gift. sto jeden sposobów na pozbycie się celulitu, u mnie się kurzy.
<laughs> Nie, nie, naprawdę nie trzeba było. No.
Trzeba, trzeba. Widziałam twoje zdjęcia z wakacji.
A wiecie, dlaczego mężczyźni nie mają celulitu? Bo jest brzydki.
Godzina dwudziesta druga piętnaście.
Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem.
A y, pani matko, y, pani matko, a proszę powiedzieć, y, a czym się właściwie matki, pani matki, y, co, y, czym się właściwie pani matki na co dzień zajmuje?
Yy, mamy taką fundację Dojrzałe Kobiety z Bobrami.
Bardzo fajna fundacja, bardzo fajna fundacja.
Tak, tak, bardzo. Jest nas kilkanaście. E, każda ma swojego bobra, musi o niego dbać. Oczywiście nie robimy tego same. Mamy specjalnego pana, który na co dzień się nimi zajmuje.
A pani jest wspaniała.
<laughs> Jak tam? O czym gadacie?
E, pani Monika opowiada nam o swoim bobrze.
A, to idziemy tańczyć. <laughs>
Godzina dwudziesta trzecia zero siedem.
Czarne oczy, ich nie przeoczysz.
E, no jest po jedenastej, no daj żyć, daj się napić, kobito.
Powiedziałam nie!
No czasem wydaje mi się, że moje życie mogłoby być ciut lepsze.
Ale więcej wiary, twoje życie mogłoby być zdecydowanie lepsze. Momentami nawet rozkoszne.
Rozkoszne? <laughs> Nie wydaje mi się. Weź coś, potraf zrobić z tym drewnem. Ani przez siebie przełożyć, ani co to... Yy, nie da się.
Ale więcej wiary. Posąg nagiego Dawida też był tylko kawałkiem marmuru, zanim Michał Anioł chwycił za dłuto.
Widzisz? Więcej wiary. I musisz chwycić za dłuto.
Zanim ktoś inny to zrobi.
Mm, słuchaj pani.
Jednego. Możesz się napić jednego.
Cześć, e, o czym gadacie?
No tu y, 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 pani Matka powiedziała, że y, taki Dawid chwyci Michała za duto.
O!
Idziemy tańczyć?
Godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć.
Pięć!
Pięć!
Mamo!
Cztery!
Mamo!
Trzy!
Mamo!
Dwa!
Siku!
Jeden!
Już nie trzeba!
Godzina pierwsza zero zero.
Michał, to są moje pośladki.
Wiem.
Jak on się tak bawi, to ja się nie dziwię, że on na imprezę przychodzi z matką. Ada.
Myślę.
O czym?
Myślę, że mu je.
Ja czekam, aż się zaczną całować.
Michał! Ty chwili, y, przyjdź do mnie w chwili. Ja ci powiedziałam, że masz go. Ja ci powiedziałam, że go masz się napić jednego.
I piłem więcej. I co mi zrobisz?
Ha, ha, ha. Ty się bój, czego ci raczej przez cały następny rok nie zrobię. A mogłam, a mogłam.
Nie? To se zrobię sam.
Godzina druga zero zero. Godzina piąta zero zero.
Co, co to jest taka... Co to jest za... Co to jest za... Co to jest za drętwa impreza? No? Mój Boże. No,
Siadaj, pijany jesteś.
spodnie suche, jestem trzeźwy!